A my jesteśmy już w studio, my, czyli ja i mój gość Mateusz Zapart, Grupa G S U, czyli temat ubezpieczeń.
Dzień dobry.
Witam Cię bardzo serdecznie. No ale zanim o ubezpieczeniach, dzisiaj prima aprilis i domyślam się, że parę, może nie żartów, ale zabawnych sytuacji w Twoim życiu i Twojej pracy się wydarzyło.
No, jest, jest tego trochę.
<laughs> A powiedz mi, spisujecie tak z kolegami i koleżankami? Czy to w pamięci pozostaje?
Tak, tak, mamy, mamy taki zeszycik i, i czasami coś tam notujemy. No i z tego tytułu właśnie pamiętamy kilka takich ciekawych sytuacji.
Ale wiesz co, dzisiaj naszym gościem jest też pisarz Darek Rekosz. Możecie pogadać o tym, żeby wydać na przykład ten <laughs> zeszyt i potem jako książkę.
Jak to zapisywać? O, albo... Mhm.
Fantastyczna sprawa. Ale dobrze, co pamiętasz takiego zabawnego?
Możemy spróbować. W związku z tym, że no, mamy dużą firmę, wydajemy du- dużo informacji do pracowników, trochę czytania, jakieś ogólne warunki, to też y, zawód agenta ubezpieczeniowego no niestety opiera się na tym, że dużo czyta y, i, i musi to rozumieć.
Mhm.
Kiedyś usłyszeliśmy od pracownika, że jakby to wszystko czytał, to by się nie, nie mógł myć. No i więc <laughs> nie miałby czasu na to.
<laughs> Nie miałby czasu, rozumiem.
Więc to takie dosyć...
<laughs> Ale dlaczego o myciu w ogóle? To, to mnie zastanawia.
Właśnie nie wiemy, stąd, stąd właśnie tak stwierdziliśmy, że to niedługo śmigus dyngus to można to nadrobić.
Może jakaś trauma była, wiesz, z tym myciem. Sprytnie. <laughs>
Na drugą taką ciekawą też anegdotą, w ogóle nam nie przyszło do głowy, że mo- można w ten sposób zapytać. Jest też jakaś rozmowa o, odnośnie tego, jaką tam polisę zawrzeć, na jaką sumę, no i, i, i nasz koordynator mówi pracownikowi, no, że, że suma będzie w złotych, tak?
Mhm.
A pracownik się pyta, ale w jakich złotych? Polskich? No wydaje nam się, że tak, w złotych euro jeszcze nie, może w przyszłości.
<laughs> Jeszcze nie ma złotych euro, to, to fakt. Ale wiesz co, ja ci...
Ale też klienci nas często też zaskakują, bo to takie pracownicze, no.
Właśnie o to chciałam cię zapytać, bo, bo to jedna sprawa e, wobec siebie, gdzieś tam macie wewnętrzne historie, tak, jasne.
Tak, takie wewnętrzne jakieś żarty.
Natomiast domyślam się, że z klientami jest podobnie, że czasem mocno zaskakują i na początku to pewnie nie jest tak, że od razu chce się śmiać, tylko jest takie mocne zdziwienie. O co chodzi?
Tak, szczerze mówiąc, bardziej jest to zaskoczenie najpierw, a po jakimś czasie dopiero przechodzi to w jakąś anegdotę i żart.
Mhm. Jakaś sytuacja?
Tak, klient dostał od nas pismo, tam był numer polisy, no i pewnego dnia przyszedł do naszego oddziału mocno zdenerwowany, że jak to tak możemy nie odbierać telefonów i, i że on próbuje się już od dwóch tygodni dodzwonić na ten numer i pokazuje nam na numer polisy. Próbował po prostu wdzwonić się na numer polisy, no to jest trochę niemożliwe, ale, ale, ale był zły na nas.
Ale wiesz co, może, może pan, pan klient kombinował w ten sposób, że skoro to jest jego prywatny numer polisy, to to będzie jego prywatny numer telefonu, na który ma dzwonić, prawda?
To może prywatny? Ale dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak się później okazało, że prywatny numer telefonu, no ale no <laughs> jeszcze takich technologii nie mamy niestety.
Właśnie. Jeszcze nie, ale nie wiadomo, co będzie. Ja ci się przyznam, Mateusz, że ja czasami, kiedy stykam się z grupami zawodowymi, które mają swój wewnętrzny język, prawda? Tak samo w telewizji mamy swój wewnętrzny język i czasem tłumaczenie komuś pewnych wyrazów, pewnych zależności No to nas może nie że denerwuje, ale gdzieś tam zabiera nam trochę czasu i musimy to robić i dla nas pewne rzeczy wydają się zupełnie naturalne.
Mhm.
Tak samo pewnie jest z wami. I ja czasami, kiedy spotykam się właśnie, tak, kiedy spotykam się właśnie z pewnymi tam sytuacjami, kiedy muszę pójść na przykład czy do agenta ubezpieczeniowego, czy jakiejkolwiek innej grupy, w której, mówiąc kolokwialnie, nie siedzę w tym temacie, to też czasami czuję się, zadając pewne pytania, <laughs> zastanawiam się, czy potem nie będzie to odbierane jako anegdota, bo ja się po prostu na tym nie znam.
Tak, tak. I stąd się biorą anegdoty właśnie. Mhm. Mhm.
I nie świadczy to o tym, że gdzieś tam nie mam zielonego pojęcia o danej sprawie, ale no, nie siedzę w tym aż tak bardzo. Więc proszę cię bardzo, zrozumcie nas, nas biednych klientów.
Dlatego anegdoty nie powstają na temat pytań o produkty, tylko takich właśnie dziwnych sytuacji, typu właśnie ten telefon.
<laughs> Ale to faktycznie z tym numerem, pomyślcie nad tym.
No pomyślimy. To jest inspiracja też z drugiej strony.
Ale wiesz co, nie wiem, czy y, jeśli chodzi o ubezpieczenia rowerowe stricte były takie śmieszne sytuacje, ale teraz może y, już za moment porozmawiamy, może już nie o tych śmiesznych sytuacjach, ale trochę na poważnie, dobrze?
Tak, ale już bardziej poważny.
To już za chwilę wracam.
Dobra.
I teraz będzie już e, trochę bardziej na poważnie, drodzy Państwo. Przypominam, Mateusz Zapart, grupa G S U w naszym studio. O ubezpieczeniach, e, tym razem o ubezpieczeniach rowerowych, no bo zbliża się wiosna, zbliżają się też komunie, <laughs> więc wiesz, rowery będą takim e, towarem.
Tak, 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 tak. No i w ramach nase- naszego cyklu od zera do dziesięciu lat.
A oczywiście, że tak. I właśnie teraz, teraz chcielibyśmy porozmawiać o tym, jak ubezpieczyć się, jeśli chodzi właśnie o rowery, jazdę na rowerach i o nasze bezpieczeństwo podczas tej jazdy.
Czy dziesięć do dwudziestu, tak też. Mhm.
No to wiesz co, pierwsze pytanie, czy to ubezpieczenie jest w zależności również od wieku, czy inne ubezpieczenie dla